Cześć, witam Was w poradniku moim pierwszym. Dobra, pokażę Wam mniej więcej dzisiaj taką rzecz, jak palące się strzały. To wygląda tak. Oczywiście ja to mam zrobione na drugim piętrze jakby. Pięter można mieć full, ale no pokażę Wam <laughs> dzisiaj, jak zrobić jedno, bo resztę możecie sobie <laughs> zrobić sami, bo to jest bardzo proste. Dobra. No to tak, potrzebujemy na początku dwa materiały, obojętnie jakie. 5 repeaterów, dispenserów, 5, 18 redstone'a i 4 pochodnie. I kilof, jak komuś nie wyjdzie. No to zaczynamy, tak. Dispensery robimy, stawiamy tak. Tutaj z odstępem jedną kratkę. Okej, dobra, mamy. Stawiamy repeatery tutaj. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Oj. <laughs> 5. No i ustawiamy je na 2 i 3 kliknięcia. Nie, przepraszam, na 1 i 2 kliknięcia. No. Tak, na 1 i 2 kliknięcia. No. Dobra, i tutaj stawiamy redstone'a. I teraz tak, robimy odstęp dwie kratki. Opa, i stawiamy pochodnie tu i tu. Dalej. Tutaj 3 redstone'y kładziemy i tutaj 3. Tutaj odstęp i tutaj. No i to działa, tak? Okej. Załadujemy jeszcze, pokażę Wam z załadowaniem. Ja mam przygotowane strzały, to obojętnie ile kto tam włoży. Oj. No, tutaj jakoś tak wyszło, że tu jest więcej, ale pozbierałem trochę. No to teraz tak. O, tutaj jest redstone. Stawiamy. I oczywiście strzela. Co jakiś czas. Dobra, no to dzięki za oglądanie. Jeżeli Wam się podobało, to subskrybujcie mnie. Także no. To dzięki i na razie.